Draft jest z nami już blisko 10 lat. Pojawił się on w 2015 roku w FIFA 16. I wiecie co? Nagrody od tamtego roku się w ogóle nie zmieniły. W Rivals czy za FUT Champions dostajemy potężne paczki i piki, z których teoretycznie możemy coś zarobić. Za draft płacimy 15 tysięcy i cieszymy się, jak się nam zwróci. I to jest właśnie cały paradoks tego trybu. Bo płacimy, wybieramy sobie skład, często gorszy niż ten, który mamy, i gramy na co dzień. Ale nieważne. Specjalnie dla was wygrałem 10 meczów w drafcie, żeby zdobyć paczki za zadania, które pojawiły się w piątek. Zobaczmy, co udało się trafić. Pierwsza paczka za draft i tradycyjnie. Gówno, druga paczka i to samo, o wow. Kolejna paczka, ha, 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 gówno. Mamy walkout super. No i dobra. Podsumowując ten zacny tryb i reasumując wszystkie aspekty kwintesencji danego tematu, dochodzę do fundamentalnej konkluzji.
OC w AXA, OC w AXA, OC w AXA. Pan też ćwiczy. OC w AXA.
Wybierz OC już od 313 zł.
Nie grajcie draftów.